Witam Was gorąco i serdecznie. W tym filmie prezentuję Wam grę Farming Simulator dwa tysiące piętnaście. Jest to gra związana z rolnictwem. Od razu dodam, że ja na rolnic-, na rolnictwie się nie znam. Dobra, zaczynajmy. Weźmy karierę i na dzień dobry mamy dwie mapki. Ta trzecia to jest moja, no nie moja, tylko pobrana z internetu. Dobra, wczytajmy sobie tą. Jak widać, wczytuje nam. Poczekajmy chwilkę. Klikamy start. Na dzień dobry mamy traktory. Tak, kombajn. No traktor. No, tego kombajna już zakupiłem sobie. Tir naczepą. Też go zakupiłem. Tutaj mamy traktor zakupiony przeze mnie. Też. Dobra. Jak zauważyliście, maszyny się brudzą. Fajnie, zrobili to nareszcie. Super. Weźmy sobie jakąś lepszą maszynę. Dobra, niech będzie ten. Okej. Oczywiście są też ślady kół. Super. Oczywiście maszyny też się brudzą. Jak się tego pozbyć, to zaraz wam pokażę. Weźmiemy sobie thresher. Myjemy.
Dobra, tu jest nasz, nasz cashier. Traktor też. O. Jest. Dalej. Jest tutaj. Tutaj mamy chyba bank, tak? Tak, bank. O, kredyt. Płaćmy go. Okej. I da się wejść? O, da się, dobra. Mamy sklep. Fajnie zrobiony. Dużo nowych rzeczy. No, tutaj jest cashier, jakby coś ktoś chciał.
Sklep, sklep. Tu dalej mamy marki. Tutaj są mody. Weźmy sobie tu i nasze mody są. Dobra. Oczywiście można też skrótem wziąć do sklepu iść, klikając P. To też tak. Trawy. Nie pamiętam. Chwilka. Siewniki. Zboże, trawa, pszenica, kukurydza. To jest chyba rzepak, a to nie wiem co to. O, ziemniaki też można sadzić. Chyba tak, to ziemniaki. Dobra. No i co tu jeszcze? Jedno teraz mam. A, a, Tutaj to zboże leci ciągnikiem. Ale jak ma to widzę, że zboże układało się tutaj, tutaj. Dobra, co tu jeszcze? Hmm. Tutaj chyba kury, tak, tu kury są. Kury tutaj znoszą jajka, które sprzedajemy je gdzieś, nie wiem gdzie, bo w tę grę zacząłem grać od jakichś trzech dni. Jeszcze nie za bardzo ogarnąłem, szczególnie jak wtedy, gdy się nie znam na rolnictwie nic. Zobaczmy, czy jakieś jajka są, jakoś nie widzę. Mm, nie ma. A, bo ja chyba kur nie kupiłem. Mam tylko koguta. Dobra, kupmy jakąś kurę. Zwierzęta, kura, kup, kup, kup. Trzy nam wystarczą, jak na razie. Jest kura. Dobra. Tutaj mamy pomieszczenie na... Na, na, na... Co to jest? Hmm, nie wiem. Dobra, mniejsza z tym. Tutaj chyba są buraki. A tu ziemniaki. Można też jeszcze kupić piłę łańcuchową. No, Husqvarna jest, kupmy ją. Kup. Okej. Okay. Drzewa. O. Czemu ona nie leci?
Tutaj mamy silosy, mapka. Tu mamy taki garaż na maszyny. Dobra, co tu jeszcze? Tutaj jest do oprysku. Tam dalej jest, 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 jest do siewnika. Dobra, co tu jeszcze jest? O, co tam mamy? A, tu mamy misję. Jeżeli nie chcemy misji, możemy je wyłączyć. Częstotliwość misji co dwie minuty, co pięć i brak misji. Czyli wtedy będą wyłączone. Mm, rośliny mogą usychać. Co tu jeszcze? Dobra, to chyba tyle. Mniej więcej tam opowiedziałem wam. Pewnie jeszcze coś nagram z tą grą. Zobaczymy, jak to będzie. Trzymajcie się, cześć!